Pięciu typa, no kurde, zostało tylko 8.
Cieszę się, że na killcamie, jak mnie zabijał, to rozprułeś mu mordę, nie? To tak.
<laughs> Siemano, z tej strony Włodar, witam cię w kolejnym odcinku. Słuchajcie, to jest odcinek, no który nie wiem, czy wy tak może na niego bardzo czekaliście. Ja na pewno. Ja czekałem na to bardzo, bardzo długo. Chodzi mi o gierkę, gdzie robię przynajmniej 30 fragów. No to jest taki mój cel wymarzony, żeby jak najczęściej takie gierki wpadały. Niestety ostatni raz coś takiego chyba było w styczniu, więc dzisiaj wlatuje właśnie taki gameplay. Pokazywałem wam ostatnio, aż mi szkoda, bo był odcinek o Bruenie i o Stenie. Aż mi szkoda, że w tamtym odcinku tej gierki nie było, no ale tak na dodatek może wlecieć z tym samym zestawem, te same buildy. Ogólnie, no jeżeli nie widzieliście tamtego odcinka, no to polecam sobie też obczaić, troszeczkę takie małe omówienie, też fajne dwie gierki, ale dzisiaj no to pogrom, bo nie dość, że 30 fragów, no to jeszcze większość tej gierki to było 1 versus 3, były tam wzloty, upadki, no i zobaczcie końcówkę, bo bardzo ciekawa, zobaczcie, czy udało mi się zrobić te 30 fragów i wygrać, czy jednak nie poszło za bardzo, także miłego oglądania. Twoja zasługa.
<laughs> No, bez kitu.
Jakiś chłop chce mnie dojechać, ja stałem w miejscu, drop kupowałem i mnie nawet nie trafił. <laughs> To było dziwne.
Ale mnie teammate przestraszył, Jezus Maria. Masakra.
To było mega dziwne z tym chłopem. Znaczy no wiesz, tam to liczę trochę na oko, nie? Bo tak ciężko, ciężko, no nie kładę wagi.
Weź tam hajs od razu.
Dobra, dobra.
Opa, hopy są gdzieś na nas.
Cholera, blisko wciul. Ty, no ten ziomek mógłby bez podpalić, on sobie rzucił hajs. Cwaniaczy.
Cwany, co?
O, u góry, tak myślałem.
To nie lotnicy chyba, nie?
Chyba nie. Jeden powalony. Drugi zabity.
Dobra, ja tam od razu na tego.
Na dół, na balon, no. Ja lutuję ich.
W sensie chodzi ci, że wymagające, że trzeba ważyć to jedzenie? Stana dostałem jeszcze od kogoś. Ty, co jest? Mołotowy jakieś? A, jest! Kurde, wszystko pookradł. Co za chłop.
To. A, że no, ja myślałem, że ja fraga nie zrobiłem, no co?
<laughs> Dawaj bezpa. <laughs> No mówię, pokradł wszystko, kurde, świr.
<laughs>
O, dwóch lotniczków tutaj jest. Ale oni nisko już są. Wylądowali.
Ja na tego walę, na tych, co są na samochodzie.
Wylądowali na wózku. Aha, dobra. A jest tu wcześniej, no. No i znowu kradnie, ja pierdzielę. Wszystkie fragi zarąbał. To znaczy powiem ci tak, Bruen na pewno jest fajniejszy pod względem szybkości przeładowania, movementu, szybkości celowania. Nie jest jakoś to bardzo o wiele lepsze, ale jest lepsze. Natomiast jeżeli miałbym porównywać na walki powiedzmy od 0 do, nie wiem, 80 metrów, wolę Bruena. Ale od 80 do 200 metrów to dalej Bruen. No jest ciężkie to wyzwanie. Jest posrane, no jest posrane rzeczywiście. Nie ma innego słowa lepszego na to. Kurde, jakie pustki. No. Ta głupota, stoję tyłem do helki.
Ale z chłopami się prułem, nie?
Mam skrzynkę przed sobą i mi wsiądzie do helki.
Ledwo pociski starczy.
Gdzie mam KKB? Kurde, tu typów jeszcze nigdzie nie ma. Wziąć ten kontrakt i szpitalec stąd. Nie no, kontrakt zbugowany jakiś w kamieniu, kuźwa.
Kamienny kontrakt.
No jest normalnie w kamieniu, nie?
Mogłem po tego lecieć, no. To trzeba coś w stylu takim, że... Ja nie pamiętam, jak brzmiało to zadanie, ale wiem, że ja rzucałem smoki sobie pod nogi i przez tego smoka starałem się zabić, czy coś takiego. Że to trzeba zabić, będąc obok smoku, czy coś takiego. W pobliżu dymu, no, coś takiego, nie? To ja brałem termowizję, rzucałem sobie smoka pod siebie i strzelałem do typu. Porąbane zadanie. Fajny start, ale... Cholera, tyle czasu teraz straciłem.
Ja bardzo panów proszę, żeby przede mną nie uciekać.
No. Chłop się tu bije? Co on robi? O, zabił. Dwóch lotników. Kurde, to bounty to lotnicy. Snajpę pewnie weźmie.
Ach. Po zrzutce idę. Ja puszczałem co sekundę wezmę, nie? Bo miałem darmowego z zrzuty.
To będzie dobra giera?
No.
Masz tam typów jakiś?
Nie. Dlatego ja to zrzutuję właśnie.
O, ja tu jakiegoś typa znalazłem. O! Prawie mnie zaciukał. O, widzę na faktorce i na dokach jest minimum trzech.
No ja tutaj w stronę Filców poszedłem.
Dobra, dobra, dobra. Tak daję info w razie W.
Nie mam alarmu, to mnie boli.
Ty Helku poleciałeś, a żółty sobie tak słodko podleciał.
Co?
Mówię, ten żółty tak słodko to podąża, nie? Tak. Tata, tata.
<laughs> LOL.
No nie wiem.
To ja właśnie zrobiłem.
Spalisz tam jakiegoś? Czy nie za bardzo?
Jak masz, to pewnie.
A ja się pytałem, czy ty, ale no dobra, ja też mogę. Patrz, masz 17 koła. Ale ja tu mam takie puste, że szok.
No tylko... On miał okazję, to podlecę po ten sklep, tylko ja tu mam tylu typa. I brak sklepa jeszcze.
Na luzie, na luzie.
Tylko tą helką, od jednego do drugiego, nie?
No nie, no nic tu nie. Coś. Kurwa, spysuchy chyba.
Dobra, lecę po bezpa, bo bez tego to nie ma co. Siemanko, wilkołak.
Brzydkie spysuchy, bardzo brzydkie. No kurwa, ja go nawet nie widzę. No nie, no leży. No. Poza.
Co tu się dzieje? Ten mecz jest kurde jakiś porąbany.
Znaczy, ja już nigdy więcej nie lecę na Airfielda, przecież na tych Fieldach i na Airfieldzie to największe świnie zawsze grają, nie? Tam se lecą.
Stary, ja tu 30 walę.
Normalnie, to lecisz, lecisz.
Normalnie. Siemanko, Łukasz.
Strona mapy to jest kurwa przeklęta, nie?
No, ja tamtą stronę bardzo lubię, także <laughs> ja nie lubię tej strony, po której ja teraz gram, a jakoś idzie.
No na open jest właśnie, jak jest bez, to jest fajny.
<laughs> Nie wiem, czy taki open.
No nie, jeszcze mi fragi podkrada.
Muszę, bo nie mam. <laughs> Broni, w sensie.
<laughs> Czemu Karaptax? Cholera. Lipa, myślałem, że tam więcej pofraguję, a się powybijali, kurde, wszyscy, jeszcze mi ostatniego fraga podwędzono. Jeszcze 11 muszę zrobić. No to jest ten, kurde, bounty w kamieniu. Bot day? <laughs> Kurde, no, przydałoby się tą 30 walnąć w końcu. Ileż można czekać na nią. Tylko że teraz strasznie zwolniło tempo. Chciałem jakiś sklep i balon, no to chyba muszę tam dobiec. Ma nie opcji. Pierdziele, chyba całe lobby jest na tych filcach właśnie teraz. Się nic nie dzieje. No.
Czemu ludzie dalej grają z duchem?
Ja pierdzielę, nic nie ma! Nic! Ty masz tam coś?
No tu jeden taki, ale wiesz, z duchem jest, nie? Że co chwilę zatrzymuje po prostu się. O, tu jest.
A ja jednego teraz zauważyłem w końcu.
Nie, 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 nie wierzę w to. Nie widziałem go, kurwa.
To on będzie do mnie biegł?
Fuck, cała trójka tam jest. Nie, no nie gincie. Dawaj, ja to się wychyl, no. Ja pierdzielę, no. Jak zwykle, jak ja mam dobrą gierkę, to kurwa team się musi wyjebać, no. Jak to jest unlucky. Siemano, dziadek. Nic nie widać z tym Owenem, nic!
Nie widziałem, jak zginąłeś przez snajperów tam?
No kurwa, podbiegłem do okienka i chłop mi ze snajpy wypierdolił od razu do wszystkie kewy, no.
Jeszcze trochę i będą zerpione.
No na blisko i tak będą napieprzyć. Znaczy no, w sensie... Pewnie już będą mniej tym grać, no ale... Pierdzielę, no. 8 fragów zostało tylko.
Mówię, że to jest przeklęta strona mapy. No i kurwa tutaj ludzie to widzą budynek i myślą, no i
Czemu kraks?
Te chłopy mnie zabiły, nie? Oni stamtąd nie zeszli do teraz.
No nie ma tragedii, no. Mogło być lepiej. Tam to, co podniosłem to pierwszą snajpę, to się wystraszyłem, ale... Idę po swoje. Pięciu typa, no kurde, zostało tylko 8.
Cieszę się, że na killcamie, jak mnie zabijał, to rozprułeś mu mordę, nie? To tak mi się to podobało, nie?
<laughs> Ja go widziałem, tylko wiesz co? Po pierwsze nie chciałem ci mówić, bo się bałem, że mi zabierzesz, a po drugie bardzo długo broń wyjmowałem. Sorry.
Nie, to ten, ja i tak bym zginął, bo ja na takim openie byłem, a oni tam wszyscy, ale nie, serio mówię, że po prostu tak się cieszę, że na końcu padł, nie? Tak bardzo szybko jeszcze w trakcie. <laughs> Mówię, haha, kurwa, chuj śmierdzący.
<laughs>
<laughs>
O, było blisko.
Sama się spociłem.
Kurde, podniosłem się tam pewnie. Powaliło go? Ta, strefa go powaliła, ale ten drugi się podniósł. O nie.
Zmutowałem się, żeby ci nie przeszkadzać, wiesz?